Witajcie, moi drodzy. Chciałbym was zaprosić do klubu Energetyka, do Rybnika, 6 lutego na urodzinowy koncert mojego wnuka Grubsona. Będzie obchodził swoje 30 lat. O, mało lat. Zagram ze swoją zwariowaną ekipą, porytym zespołem Sanepid, z DJ-em BRK i Jareckim, który wykona kilka nowych numerów. Zagrają również Jotoskleja z DJ-em Bambusem i ekipą. Zagra Metrowy z DJ-em HWR, zieloną linię metra. I będzie też Marcelina. Zapraszam was serdecznie, kochani. Już. Którego to było?
Szósty. Szósty.
Ale co szósty?
No koncert.
Jaki koncert? Jaki koncert? Dobra, nieważne.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać.